Klątwa została zdjęta. Nadszedł kres cierpienia zdrajcy. Udało ci się przywrócić jego duszę, dokonać tego, co bogowie uważali za niemożliwe. Akachi poszedł na sąd. Spotkał go los, który powinien być jego losem, gdyby Merkul nie interweniował. Nie trafi na ścianę, lecz znajdzie pokój pośród dusz fałszywych. Jego cierpienie dobiegło końca. A jeśli chodzi o Merkula, dusza mrocznego boga się rozwieje i popadnie w zapomnienie. To los, który mu się należy. Głód Akachiego zrodził się z pustki, ze wszystkiego, co mu odebrała ściana. Dzięki tobie odzyskał strzaskaną esencję, więc już nie czuje głodu. Chaos zasiany przez ciebie w imię Akachiego nie zjednał ci przyjaciół pośród Panteonu. Bóstwa porządku zwrócą swój wzrok ku tobie, gdyż jesteś symbolem wszystkiego, czemu one się sprzeciwiają. Jeśli chodzi o mnie, nie osądzę cię. Widzę rękę martwego Boga maczającą palce w twojej krucjacie. Widzę desperację porzuconej duszy, która próbowała ocalić ukochanego. Poza tym, czyniąc dobro, udało ci się odkupić wiele grzechów. Przede wszystkim twoja walka zapewniła ci wolność. Wolność od okrucha w twojej piersi, od żarłocznej istoty w twojej duszy. Jak wydasz nowo zdobytą monetę i z kim ją wydasz, to już zależy od ciebie.
Ogarnia mnie pewna melancholia. Nie wiem, skąd się wzięła. Kochanie, smucę się, gdyż nie jestem pewien, czy podróż, w którą ruszymy, przebije przygodę, którą właśnie przeżyliśmy. Spotkaliśmy moją matkę w zatopionym mieście, przemierzyliśmy sferę cieni, tańczyliśmy w snach. A no tak, udaliśmy się jeszcze do krainy umarłych i z powrotem. Gdzie po czymś takim może zabrać cię biedny wiedźmi pomiot, by zrobić na tobie wrażenie? Dam radę. Przez krótki czas. Ale to twoje usta mają mnie uciszyć. I zdania nie zmienię.
Zrobiliśmy więcej, niż mogłam przypuszczać. Odwróciliśmy dzieło Boga. Krucjata, twoja krucjata to wielkie zwycięstwo. Może stać się symbolem. A symbole jak Akachi i pierwsza krucjata, takie symbole dają siłę innym. Ja tego doświadczyłam. Udało ci się mi udowodnić ponad wszelką wątpliwość, że ta ściana może zostać zburzona, usunięta ze sfer, a ja dożyję chwili, gdy się to stanie.
Wiedziałem, że dobrze robię, pokładając w tobie zaufanie. Dzięki twojej woli moja przysięga została wypełniona, a ty znów jesteś sobą.
Dzięki tobie przypomniałem sobie, jak to jest żyć, walczyć, czuć zew wędrówki, dokąd teraz zmierzamy.
Moja kraina leży pośrodku wszech rzeczy. Nie możecie tu zostać, lecz nieskończona ilość drzwi stoi przed wami otworem. Jeśli chcecie, możecie wrócić na pierwszą strefę materialną lub zwrócić się ku innej sferze. Gdzie się nie udasz, oby twoja decyzja, którą drogę obierzesz, należała do ciebie. I tak oto odwracasz się od mojego szarego miasta i obierasz drogę, która zaprowadzi cię daleko od mojej krainy. W nadchodzących latach przemierzysz wiele dróg, odwiedzisz wiele sfer, nie znam ich wszystkich, gdyż niektóre światy poza krainami są ukryte nawet przed moim wzrokiem. W nadchodzących latach twoje imię będzie wielokrotnie wspominane w historiach o odwadze, która pojawiła się tam, gdzie stanęła twoja stopa. Gen od snów pozostanie przy twoim boku, a jego imię będzie związane z tobą po wsze czasy, czy to w krainie snów, czy poza nią. Rzadko kiedy będziecie się rozstawać, a jego miłość pozostanie szczera, choć nigdy by tego nie przypuszczał, zanim ciebie nie poznał. Gen pogodzi się z rodzicami oraz przeszłością i chociaż nigdy nie odda się bogom, odnajdzie inny rodzaj wiary. Nie w religii i obrządkach, lecz w miłości, przyjaźni i zaufaniu. Kaelyn opuściła cię, zdecydowana kontynuować krucjatę przeciw ścianie. Zebrała ocalałych z bitwy o miasto sądu i zaprowadziła ich na sferę cieni, gdzie szukała kolejnych sprzymierzeńców, którzy ruszą z nią na nową, większą wojnę. Twój sukces bez wątpienia był dla niej błogosławieństwem. O ile wcześniej udawało się jej pozyskać nieznaczne wsparcie, teraz pod jej sztandarem zbierali się wyrzutkowie wszelkiej maści. Ale idealizm Kaelyn okaże się jak zwykle przyczyną jej upadku. Dobije targu z Demiliszem Ramakiem, myśląc, że zdoła go przekonać do swojej sprawy. Zamiast tego Ramak zwabi ją w pułapkę, a jej drużyna zostanie zaatakowana przez demony. Chociaż Kaelyn zdołała uciec, jej rodzeństwo nie będzie miało tyle szczęścia. Pozostali członkowie menażerii zostaną wessani z krzykiem do otchłani.
W końcu pokonana Kaelyn powróci na dwór swojego dziadka. Będzie załamana. Mówi się, że już nigdy więcej się nie odezwie, ze strachu, że jej słowa sprowadzą na bliźnich zagładę. Okku, Bóg bestii, będzie towarzyszył ci przez pewien czas, lecz zagłada jego rasy będzie dla niego wielkim brzemieniem. W końcu poprosi cię o pozwolenie na powrót do Rashemenu i uzyska twoją zgodę. Nigdy więcej go nie zobaczysz, chociaż Rashemi wierzą, że śpi spokojnie w swoim kurhanie. Mówi się, że wiele lat później, gdy zastępy Tejańczyków przekroczą rzekę Mulsantir i najadą południowy Rashemen, duch wielkiego niedźwiedzia poprowadzi na nich armię zwierząt. Tejańczycy zostaną rozbici, a nawet jedna kropla raszemeńskiej krwi nie zostanie przelana. Jeśli chodzi o niedźwiedzia, niedługo później zniknie, nie pozostawiając po sobie żadnego śladu, oprócz rozszarpanych ciał gnoli i czerwonych czarodziei. A co z tobą? Z czasem wrócisz do domu, do zachodniego portu, do przybranego ojca, który nigdy nie przestał cię szukać i w końcu naprawdę zrozumie, jak bardzo cię kocha. To tam, w zielonej wiosce, w której rozpoczęła się twoja przygoda, poślubisz Gena w obecności ocalałych przyjaciół. Kelgar, żelazna pięść, łotrzyca Neeshka, Bevil Starling. Oni, a także wielu innych, staną w pełnej szacunku ciszy i wysłuchają słów, które połączą was na zawsze. Czy osiedlicie się w miejscu twoich narodzin, czy ponownie wyruszycie na poszukiwanie jeszcze większej spuścizny? Ta opowieść dopiero powstanie.